Dobry wieczór Państwu. Magdalena Koroblewska, portal prawy kropka p l. Dzisiejszym naszym gościem jest pan prezydent drugiej R P na uchodźstwie, hrabia Jan Zbigniew Potocki. Dobry wieczór, panie prezydencie.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu. Mam nadzieję, że ten program będzie bardzo interesujący dla większości społeczeństwa polskiego. W tej stacji jestem po raz pierwszy. No ale
Bardzo nam miło, dziękujemy za przyjęcie zaproszenia.
no, cała przyjemność po mojej stronie jest. Ja udzielam masę wywiadów różnym stacjom, poza, poza polskimi stacjami oczywiście byłem w Kambodży, również udzielałem wywiadów i to w tamtym kierunku. No, to jest zupełnie coś innego. Tam się mówi prawdę, tutaj się w tą prawdę fałszuje. Tak naprawdę, bo wszystkie te stacje telewizyjne głównego nurtu to są stacje ściekowe.
No właśnie. Propagandowe, tak, tak.
To jest najgorsze, co może być. Zresztą ta ucieczka dziennikarzy z Polski to jest nagmina, to jest taka choroba. Niepotrzebnie uciekacie, ponieważ nic wam nie grozi w Polsce, żadna odpowiedzialność karna.
Panie prezydencie, mm, przypomnijmy, choć jest wiele informacji na ten temat, również u pana prezydenta na kanale Facebook, YouTube. Co to znaczy być prezydentem drugiej R P na uchodźstwie i na czym, do czego upoważnia dowód suwerena, metryczki i, i tak dalej.
<clears throat> Bardzo dobre pytanie i bardzo Pani dziękuję za to pytanie.
O tych przywilejach.
Otóż proszę Państwa, tak, jestem autentycznym, legalnym prezydentem Polski na uchodźstwie. Tak wygląda nominacja prezydenta. To będzie zresztą zrobione zdjęcie i będziecie mogli Państwo się zapoznać. Jest po angielsku, z drugiej strony jest po polsku i to jest bardzo ciekawe. Czegoś takiego pan Ryszard Kaczorowski nie posiadał. Zresztą miałem spotkanie z nim na Jasnej Górze, bo tam mnie zaprosił i powiedział, że prezydentem zrobił go Jarosław Kaczyński. Jeżeli chodzi o dowody suwerena, to proszę Państwa, dlaczego je wydaje? One są legalne. Kancelaria ma piękny szyld, który świeci się w nocy i jest zatytułowana Kancelaria Prezydenta dwa R P. Wiszą flagi biało-czerwona i on, on, O N Z-owska. Dlaczego O N Z-u? Ponieważ jesteśmy akurat, tak się złożyło, że jestem dyplomatą rezolucji O N Z-owskiej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku i to jest pełen immunitet. Ci, którzy posiadają te immunitety, są bardziej Mówi się, że nie powinno być immunitetu. Nie. Immunitety muszą być dla wielu, wielu osób z uwagi na te czynności, które wykonują, a te czynności są bardzo ryzykowne. Wielu organizacjom partyjnym się to nie podoba, zwłaszcza systemowcom, którzy dokonują przestępstw. Tak jak na przykład wrócić tutaj trzeba, ale to może później wrócimy do tego, tylko powiem teraz o dowodach suwerena. Proszę Państwa, dowody suwerena drugiej Rzeczypospolitej Polskiej są legalnym dokumentem. Te dowody nie posiadają peseli, bo nie muszą. Od pierwszego września pesele zostały już wycofane w trzeciej R P. Tylko każdy obywatel może pójść do Urzędu Miasta, gminy, poprosić o zmianę dowodu. Nie chcę mieć żadnego peselu, nie chcę mieć żadnych drażliwych spraw, które można kiedyś wykorzystać w przyszłości. Dowodem suwerena trzeba się umieć posługiwać, to jest po pierwsze, ale po drugie, my wydajemy również metryki urodzenia osób żywych. Dlaczego? Ponieważ te, które wy dostajecie, one są sprzedawane w Stanach, do Stanów Zjednoczonych, milion dolar, dolarów państwo bierze. I tam jesteście odnotowani jako osoby zmarłe. To się już spra- sprawdziło wielokrotnie w życiu codziennym. I ja wiem, że to boli, to boli bardzo, no ale gdyby były wydawane nielegalnie, dawno bym był aresztowany. Nie, nie, by, nie będę aresztowany, bo nie mogę być aresztowany za coś, co jest wydawane dekretem i monitorem rządowym drugiej R P oczywiście. Tak to się przedstawia, ale szanowni państwo, i tutaj, pani Magdo, trzeba poruszyć jeden temat, ostatnie referendum. Dlaczego to referendum? W tym referendum frekwencja była czterdzieści przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent i Państwowa Komisja Wyborcza, na to jest dokument, uznała to referendum za nieważne. Tak, proszę Państwa, to będą zdjęcia, będziecie Państwo mogli sobie poczytać, ale do czego tutaj zmierzam? I dlaczego Jarosław Kaczyński to zrobił? Jarosław Kaczyński zrobił to celowo. Celowo, doskonale zdawał sobie sprawę, że to referendum nie przejdzie, a nie będzie go można oszukać, czyli sfałszować. I nie sfałszowano. W porównaniu z, kon- z konstytucją pana Kwaśniewskiego, która jest absolutnie nielegalna, bo było czterdzieści dwa przecinek osiemdziesiąt sześć, której nie ma. I dlaczego to Kaczyński zrobił? Wiadomo, że jeżeli konstytucja Kwaśniewskiego jest nieważna, jest to udowodnione już, to wszyscy ci, którzy kradli, okradali Polskę, są niewinni, nie mogą stanąć przed żadnym, ale to żadnym wymiarem sprawiedliwości, ponieważ wymiar sprawiedliwości jest również nielegalny. Szanowni Państwo, to, to jest afera tysiąclecia. Cała Europa się z Polski śmieje, skantów i przestępstw, które są dokonywane, chociażby ten budżet, który teraz ujawniono, pięć bilionów dziewięćset pięćdziesiąt miliardów, to co jest pokazane. Natomiast cztery biliony pięćset osiemdziesiąt miliardów to jest utajniony dług. A co to oznacza? Oznacza to to, że wszyscy Polacy są pozbawieni swoich mieszkań, domów, gospodarstw rolnych, wszystko, co ma jakąś wartość materialną. Dlatego ta ustawa w dwudziestym drugim roku została zatwierdzona przez Sejm, a mówi o tym, że będzie wywłaszczania. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z kolei weszła ustawa, przez Sejm zatwierdził, odnośnie tak zwanych odwiertów e, gruntów. Co to jest? To jest to, że przyjedzie jakiś samochód, ma pani na przykład złość, pani ma dom, ma pani dużą działkę i ktoś zrobi sobie odwiert i jakiś tam pan specjalista od tego typu spraw powie, przepraszam, ale tutaj jest, są złoża odkryte i proszę się wynieść z tego domu. To się dzieje w Polsce dziś, tu i teraz. To są przestępstwa właśnie, ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w Polsce nigdy nie było po czterdziestym piątym roku żadnego rządu polskiego. Proszę zobaczyć, to dotyczy Magdalenki. Tam zostało ustalone raz my, raz wy. I to jest kontynuowane, ale mało tego.
Zostaliśmy sprzedani.
Sam Jarosław Kaczyński z mównicy sejmowej powiedział jednoznacznie. Chodziło tutaj o raport W S I i powiedział, cytuję jego słowa, nie można opublikować publicznie, bo dzisiaj najwyższe stanowiska piastują dzieci. Dzieci, a w wielu przypadkach wnukowie, którzy, którzy zasiadają na samej górze. I proszę Państwa, tak, tak, i to powiedział pan Kaczyński.
Dawnych funkcjonariuszy U B, S B, tak.
No chwała panu Kaczyńskiemu, że to, to wprowadził to referendum piętnastego października. Ja mu bardzo za to dziękuję z całego serca. Pan Kaczyński doskonale wiedział, w jakim to celu zrobił. Zresztą profesorowie, którzy do nas przyjeżdżają, a jest ich multum odnośnie tej konstytucji, o nielegalności państwa polskiego i oni się za głowę łapią, dlaczego tego nikt nie ujawnił. Ja to ujawniam od dwa tysiące piętnastego roku, tylko nikt nie chciał tego słyszeć, bo nie było dowodów namacalnych. Dzisiaj są.
Pana kanał na YouTubie bardzo często przecież był banowany. Cały czas jakieś narusz- ktoś zgłaszał jakieś naruszenia, jacyś niby anonimowi ludzie, ciągle co, tak, cio, coś cio, niewygodnego coś, tak.
Ciągle nam kanał zdejmowali. Bo to jest tabu, proszę Państwa, to jest tabu. Nie wolno o tym mówić, a to, że Potocki to ujawnił w wersji papierowej również, to wiele osób łapie się za głowę. Nawet wiele telefonów miałem To powiedzieć, bo to mogę powiedzieć, że to, co pan zrobił piętnastego października, szesnastego i dwudziestego, to pan już powinien dawno nie żyć.
Mhm.
Pan włożył kij w mrowisko i nie wiadomo, dlaczego pan jeszcze chodzi po tej ziemi. Przecież Lepper został powieszony, inni zostali zabici, a czy oni się boją pana ruszyć? Nie to, że boją. Proszę państwa, ja mam swoje lata i wielu właśnie profesorów, ministrów może przychodzić po naukę do mnie. Zresztą to są ludzie, którzy się nie nadają kompletnie do niczego. Do niczego. Zobaczcie, rozdawnictwo, jakie było, doprowadziło Polskę do bankructwa, do ruiny. To jest coś niesamowitego. To jest jakaś kara Boża nad Polską, nad narodem polskim w szczególności widnieje. Ja dostałem wezwanie, bo mam jeepa też, prawda, że w razie potrzeby mam zwrócić samochód do jakiejś tam jednostki. No oczywiście tego nigdy nie zrobię, proszę Państwa, ponieważ to jest moja własność. Ja jestem obywatelem drugiej R P, ale ci z trzeciej R P będą im zabierać.
<laughs> Oczywiście.
To tak, na czas jak zagrożenia wojennego.
Konfiskować mhm, mienie w postaci tych wartościowych.
Ale proszę zauważyć, mhm. przecież Polska nie jest w stanie wojny z nikim. To, że Ukraina, prezydent ukraiński i rząd ukraiński w sposób bezczelny i wyrafinowany zgłosili Polskę o wielkie odszkodowania finansowe za wojnę na Ukrainie. Z jakiej racji, ja się pytam? Za to, że myśmy pomogli, ale proszę Państwa, Polska najwięcej dała sprzętu wojskowego i pieniędzy z wszystkich państw w Europie.
Tak.
Ale niestety <clears throat> to jest za mało, bo pan Żeleński, a zwłaszcza jego żona, będąc w Stanach Zjednoczonych, kupowała biżuterię za miliony dolarów. Miliony dolarów, proszę Państwa. To, które nas, od nas wyłudzili, to żona baluje na świecie, ale ma prawo, ma prawo, bo Ukraina to jest takie państwo, to nie jest państwo przede wszystkim, jest to coś, dziesiąty cud świata chyba, bo tam wszystko jest najlepsze, a się okazuje samo dno.
Niebiańska Jerozolima. Tak.
Ale więcej spraw.
Mhm.
Szanowni Państwo, tutaj jest dokument, ile firm, fabryk, zakładów zostało zamkniętych, zamkniętych, czyli zlikwidowanych za geniusza i uzdrowiciela gospodarki, jednego z panów premierów. Na samym początku oczywiście. O nazwiska nie będziemy może mówić z uwagi na to po co, ale każdy rozumny człowiek to doskonale sobie zdaje sprawę.
Tak.
I teraz Państwo musicie wiedzieć również o jednej rzeczy bardzo istotnej, mianowicie dlaczego była dymisja dwóch generałów. W sumie odeszło oprócz tych dwóch jeszcze dziesięciu, bardzo dużo pułkowników, no ale na miejsce jednego z tych najważniejszych generałów wszedł przyjaciel pana Macierewicza. Ja znam Macierewicza osobiście, lubię z nim porozmawiać, bo bardzo wiele ciekawych kawałów opowiada. Tylko dlatego dostał nominację, że nie, ktoś musiał, musiał obsadzić ten urząd, prawda, generalski. Tego dnia, co było posiedzenie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, my byliśmy, ale niestety utajniono, do, utajniono to, gdzie nie mogliśmy brać udziału. No to już jest paranoja, proszę Państwa, to jest paranoja. Ta paranoja to nie tylko w tym wypadku, ale w wielu, wielu innych. Przecież to przestępstwo goni przestępstwo. tysiąc osiemset afer PiSu. Ja nie mówię tutaj źle o PiSie czy o Platformie. Ja podchodzę do tego w sposób obiektywny, ale zarazem bronię ich, bo te afery są zgodne z prawem nieistniejącym, bo nie ma żadnego ładu składu. Ja rozmawiałem z panią prezes Sądu Najwyższego na ten temat. Ona mówi, panie Potocki, co pan zrobił? Pan włożył w ten kij, w to mrowisko i dzisiaj wszyscy mamy tylko przez to kłopoty. Nie macie kłopotów. Ja was uszczęśliwiłem prawdą, powiedzmy nawet historyczną, bo to było trzydzieści trzy lata temu się działo ten przekręt gigantyczny. I ja jestem wdzięczny panu Kaczyńskiemu, że on ujawnił to, a ja tylko dokonałem formalności. A formalności są nie do przykrycia. Dostaniemy lada chwila kolejne dokumenty na tą okoliczność, zresztą chciałbym świeże dostać. Ja mam wszystkie, które są potrzebne, aby w końcu naród zrozumiał. I proszę Państwa, to nie tylko to. Zobaczcie te badania, idzie, idzie kolejna pandemia. Pani minister, którą znam z Ostrowa Wielkopolskiego, ona tam była lekarzem. Niedzielski musiał odejść, bo musiał odejść z innych przyczyn, nie zawodowych, ale innych przyczyn, po części związane z funkcją, jaką kierował. Będą te szczepionki nowe, ale nie mówmy o szczepionkach, bo szczepionki są mało ważne.